Przypadki nierzadko decydują o naszych zakupach. Często kupujemy gry, które gdzieś tam mieliśmy na oku, ale jesteśmy w stanie się bez nich obejść i zwyczajnie czekamy na okazję w postaci lepszej ceny lub wszędobylskiego rozdawnictwa. I tym właśnie sposobem, w jak mi się wtedy wydawało nie lada okazji, zakupiłem omawianą dziś grę. Nie wiedząc jeszcze, że to tytuł, który zdecydowanie mógł poczekać na tej legendarnej kupce z napisem Kiedyś kupię. Cześć, ja jestem Gramodrana, a to Asterix i Obelix X X L Romastered. Nigdy nie byłem specjalnym fanem tej słynnej dwójki, jednak ostatnimi czasy oglądając jesień za oknem wraz z żoną potrzebujemy gier z kolorową oprawą i szczyptą niezobowiązującej rozgrywki. Niewiele więc myśląc, odpaliliśmy grę, a naszym oczom ukazało się intro, które nijak nie zostało tknięte przez deweloperów omawianego dziś remastera. A, bo nie wspominałem, Asterix i Obelix X X L to odświeżona wersja tytułu z dwa tysiące czwartego roku. Dopasowany do obecnych standardów audiowizualnych, jednak mam wrażenie, że twórcy sami nie do końca mieli odwagę tak nazwać grę, bawiąc się w dość dziwaczną grę słów. Jednak nie uprzedzam faktów. Fabuła jest tu dość prosta. Asterix i Obelix wracają z polowania do swojej wioski i niestety nie zastali nic miłego. Cesarstwo Rzymskie splądrowało i podpaliło owe miejsce zamieszkania Galów, a wszystkich mieszkańców porwano. Tak, zgadliście, przez kolejne etapy odbijamy sąsiadów tytułowej dwójki z rąk wrogich jednostek. Nie mam jednak za złe prostej fabuły, na taką się nastawiałem, gdyż to raczej rzadkość w tego typu produkcjach. No dobrze, ale czym owa gra jest? To taki platformer trzy D z wielokrotnymi sekcjami bitewnymi, w których przyjdzie nam się zmierzyć z setkami, a nawet tysiącami żołnierzy. To jednak nie wszystko. Jako że mówimy tu o platformówce, do dyspozycji oddano nam całkiem spore obszary podzielone na miejsca takie jak Egipt, Rzym czy Grecja. Wszystkich światów mamy aż sześć, a wewnątrz nich mamy mniejsze levele, do których możemy wracać, by zbierać wszelkie znajdźki, a także hełmy, które są walutą w napotkanym sklepie, o tym jednak za chwilę. Platformowe sekcje to jedne z ciekawszych elementów całej gry, głównie za sprawą naprzemiennego sterowania między naszymi dwoma tytułowymi bohaterami. Obelix jest silniejszy od Asterixa, zaś ten drugi z racji swojego rozmiaru dostanie się wszędzie tam, gdzie ten wielki Gal nie może. Niestety nie mamy wpływu na to, kim chcemy być podczas walki z wrogiem i przełączanie jest zależne od skryptu. Ten niestety jest często zawodny. Gdy walczymy, nasz pomocnik pomaga nam w walce, niestety nagminnym jest fakt, że zawiesza się w jakichś głupich momentach lub obiektach, przez co sama rozgrywka jest irytująca i wielokrotnie musimy restartować poziom.
Sama walka, która jest tu mimo wszystko przodującym elementem, to istne piekło. Piekło, z którego twórcy oryginału byli zwyczajnie dumni. Nie rozumiem jednak przyczyn tej dumy. To klepanie w dwa przyciski do momentu naładowania paska combo, które uprawnia gracza do uruchomienia jednej z kilku kupionych podczas gry kombinacji. I gdyby to były sekcje na raptem dwudziestu przeciwników, to jeszcze taką nudę bym przeżył. Ale tutaj mówimy o tysiącach i wielu minutach ciskania tej samej kombinacji atakujących żołdaków w ilości zasłaniającej naszego sterowanego bohatera. Do tego stopnia, że nie wiecie, co robicie. Przechodząc całą grę, modlicie się tylko w myślach, by kolejnej sekcji bitewnej nie było choć do końca poziomu. Niestety to, co robi ostatni świat, to czysty obłęd. Tysiąc, następnie tysiąc pięćset wrogów i finalnie ręka opada od nadmiaru wrażeń. I przy tym wcale nie czujecie satysfakcji. I ja się pytam, po co komu remaster tak słabej gry? W dodatku niezbyt udany remaster. Twórcy na swoje nieszczęście oddali do dyspozycji przełącznik między oryginałem a remasterem podczas gry. O ile świetnie sprawdza się na początku produkcji, tak niejednokrotnie wciśniecie przycisk bumperu podczas rozgrywki i włączycie klasyczną odsłonę mimowolnie. I wiecie co? Podejrzewam, że stwierdzicie, że oryginał wciąż wygląda dobrze, a lokacje i bohaterowie mocno stracili na kolorycie w remasterze. Co prawda odświeżenie usprawnia kilka rzeczy w interfejsie samej gry, informując nas lepiej o życiu czy ataku przeciwnika. Ale to wciąż wydaje się być za mało. No dobrze, ale jest też muzyka. Muzyka, która z pewnością zrobiłaby furorę na trance'owo-rave'owych imprezach na początku milenium. Ale teraz, teraz wydaje się być gorsza niż oryginał. Do tego stopnia, że czasem przełączysz ten tryb tylko po to, by nie słyszeć ścieżki dźwiękowej brzmiącej niczym pierwsze produkcje stworzone w A J Techno, dodawane do czasopisma za czasów świetności kiosków ruchu. A to przecież odświeżenie z dwa tysiące dwudziestego roku. Myślicie, że to koniec znęcania się nad tym dziełem? Nie. System zbieractwa to srogi żart. Po całych poziomach mamy hektolitry hełmów, a także ich mnożniki. W pierwszych dwóch godzinach zastanawiasz się, po co to zbierać. No i bum, pojawia się sklep, możliwość kupienia większej ilości życia i kombosów, gdzie najdroższe kombo to pół miliona growej waluty. No i myślisz sobie, o, więcej życia, gra będzie łatwiejsza. No to cię rozczaruję. Kupujesz sobie większy pasek życia, w normalnej grze miałbyś zakupiony pasek do końca gry. Niestety nie tutaj. Tutaj w kolejnym levelu masz ponownie standardową wytrzymałość. Jaki jest więc sens tego wszystkiego? Po co zbierać i kupować coś, co dostaniesz tylko na chwilę? Jest jedna rzecz, która w tej grze jest świetna. Eliksir Panoramixa, który kilka razy pojawia się w rozgrywce. Wtedy czujesz to wariactwo, które obiecywali twórcy w zwiastunie. To jednak zdecydowanie za mało, przynajmniej dla mnie.
No i oto jest Asterix i Obelix X X L Romastered. Tytułowy duet, który nigdy mnie nie ekscytował i omawiany tytuł raczej tego nie zmieni. To zły remaster złej gry i być może dla kogoś oryginał to dzieciństwo i wiele godzin świetnej zabawy, jednak ten tytuł pokazuje, że gry tak mocno się zmieniły. Nie wystarczy nam już tylko tłuczenie jednym przyciskiem hordy tych samych przeciwników, nie zadowalają nas już lekko podrasowane tekstury i kolory, które wcale tego podrasowania nie wymagają. Nie zmienia się tylko jedno – próba zarobienia na nostalgii, bo tym z pewnością jest pierwsza odsłona galijskich remasterów. A wiecie, co jest najlepsze? Że w bibliotece czekają do ogrania kolejne dwie odsłony. Mówił dla was Gramodrana, cześć.